Otóż mało istotne, gdzie ładowarki będą rozmieszczone w strefie airside na naszym lotnisku, ale najważniejsze, jakie to będą ładowarki. I tutaj wyróżniliśmy kilka rodzajów ładowarek, takich grup ładowarek z punktu widzenia mocy ładowania i prędkości ładowania, ale też użyteczności pewnej optymalizacyjnej właśnie przy projektowaniu systemu elektrycznych pojazdów obsługi naziemnej. No i pierwszym rozwiązaniem, które jest takie najbardziej typowe i no, pamiętające jeszcze może nawet czasy lat 80. czy 70. Jest to typowe złącze CEE, czyli tak zwane złącze siłowe, które stosuje się dzisiaj właśnie do ładowania tych wspomnianych akumulatorów kwasowo-ołowiowych. Tutaj wymaga ono pozostawienia takiego pojazdu na wiele godzin dla takich dużych ciężarówkowych akumulatorów. Może to nawet trwać kilkanaście godzin, kiedy ten pojazd najnormalniej spoczywa bezużytecznie celem naładowania tego akumulatora, bo tak jak powiedziałem już wcześniej, ten akumulator należy ładować w pełni, aby go nie uszkodzić. Nie są to rozwiązania inteligentne, a inteligentne opcje umożliwiają nam dopiero rozwiązania typowo dla baterii litowo-jonowych. No i tutaj mamy kilka przykładów. Typowy wallbox, taki 7,4 kW, który bez specjalnych wymagań można po prostu do swojego samochodu gdzieś w garażu zainstalować. Są to stacje większe, takie miejskie, o mocy ładowania 22 kW, mogą występować w parach, można je ustanowić właśnie w miejscu takich złączy siłowych. No natomiast one też nie gwarantują jakiegoś szybkiego ładowania, a dopiero stacje ponad 100 kW, czy też takie jak tutaj na zdjęciu, 350 kW ultra szybkie rozwiązania pozwalają na rzeczywistą optymalizację systemu ładowania elektrycznej floty pojazdów obsługi naziemnej.
Tak jak tu widzimy na dole, mniej więcej 0,2 kWh starcza na kilometr jazdy takiego pojazdu, czyli żeby do użytkowej pojemności baterii, do użytkowego poziomu naładowania trzeba liczyć, że około 10-20 minut musiałby się nasz pojazd floty GSE ładować przy takiej ładowarce. To już jest szybko i zdecydowanie wystarczająco. Myślę, że większych mocy nie powinniśmy przewidywać dla samych pojazdów GSE, a chociaż gdzieś być może przy ładowaniu dużej ilości pojazdów z jednej ładowarki te moce mogą osiągnąć jakiś tam sufit swoich możliwości. Niemniej warto wspomnieć również o tak zwanym Megawatt Charging System, czyli MCS, 1-megawatowych ładowarkach, które już są rozwijane na świecie. Są to faktycznie ładowarki o potężnych mocach i aktualnie rozważa je się jako przyłącza dla flot ciężarówek elektrycznych. Niemniej warto również odnotować, że zarówno Boeing, jak i Airbus pracują nad systemem zoptymalizowania, elektrycznego zoptymalizowania silnika spalinowego poprzez zmniejszenie ciśnienia i wyeliminowanie tak zwanego efektu bleed, czyli są to prace nad silnikami typu no bleed. Taki system będzie wspomagany elektrycznie i on będzie faktycznie wymagał 1-megawatowych złącz gdzieś tam na pirsach, gdzie samoloty będą podstawiać się na swoje płyty postojowe. Więc też warto mieć gdzieś z tyłu głowy w tej fazie koncepcyjnej, że takie potężne moce będą potrzebne na płycie lotniskowej.